Przy bazie ktoś chyba lata. Tak, przy bazie. Czy to... O kurwa. O, typek! Ja jest trzech.
A, uważaj. Leży. Rzuć. Leży.
Daj mnie. O kurwa. Jackpot.
Siema widzowie, dzisiaj przedostatni film z Kotha. Pojawiłby się o wiele wcześniej, ale YouTube daje mi żółtego dolca, więc muszę potem odwoływać się, czekać tydzień albo i lepiej, żeby mieć normalne zasięgi. No cóż, nie ode mnie jest to zależne. Ale za to macie nowy format, który jest rzadko spotykany na polskim YouTubie, o ile ktokolwiek go używa. Od razu mówię, że film ten, tak jak powiedziałem w poprzednim filmie, rozpoczyna się rajdem. No i to chyba tyle. Zapraszam do oglądania. Lecimy?
No pewnie, że tak.
No to dawaj.
Dobra.
Idę.
To się zrespił i się chowa, kurwa. Ma coś chyba. Nie wiem.
Dobra. A jest, widzę, widzę.
Aha, już spierdolił chyba. A jest, dobra.
Chowa się faktycznie. Leży.
Wiem, że kałacha ma, nie? A to ty jednak napierdalaj się.
A, rewkę miał. To tu czy tam? No decyduj. Bo mi to wszystko jest.
No nie wiem, no kurwa. Mi to obojętnie.
Dobra, jak jesteśmy tu, to już tu rzucam. Dalej są te. Raz, dwa, trzy.
Dobra, chill. O kurwa. A, spierdolę, ceterka.
Nie wiem, saczela rzucam. Nie chcę.
<laughs> Rzucił mu na pysk ta żela, kurwa.
A, no to nieś.
Żyje. Kurwa, nieśmiertelna. Dobra, wyrzucam szacele.
Rzuć. Leży.
Dobra. Jeszcze jedna. Jebo.
Nie było. Kurwa.
Kurwa, nie napierdalaj mnie. O kurwa, jackpot. <laughs>
No tak średnio.
Tak jest.
Szczurzy jackpot chyba. Ja pierdolę, ile tych dwururek.
Ale spoko, bo są bronie, kurwa, i wiesz, to jest free hajs, nie?
Ta, no metal chociaż. I hajs.
Z innymi, ale kurwa to... Dobra, następna baza to jest tamta kurwa z haku. Farmimy. O ty kurwa.
Łap! Leży.
Kurwa, medowałem się i kurwa, nie?
Weź tego Thompsona.
Kurwa, medowałem się i kurwa jakaś...
Dobra.
Dobra, wziąłem to już. <laughs> Zajebałem ci.
Dobra.
Tam mamik u góry jest, ale już w dupie z nim. Tam biegnie se.
Dobra, dawaj na chatę.
No tamten, kurwa, na wzgórzu.
Nie, to ich nie zrajdujemy, nie ma szansy najmniejszej. Brakuje nam explo.
No.
Ale tutaj była za przerabiarką chata. O, chłopek.
Tu jest baza, kurwa, drewniana. W sensie drewniane drzwi ma.
Leży.
Dobra.
Nawet chłop nie wiedział, skąd dostaje, co najzabawniejsze. Dosłownie nie wiedział.
Drugi chyba, czy to jest zombiak.
O, drugi, tak.
Drugi.
A tutaj jakie są drzwi?
Drewniane.
No to możemy to jebnąć.
Ale no, ale czy coś tu będzie, kurwa?
Ale tam też nie ma pewności, że coś tam będzie, no. Szczególnie, że my jakoś źle pobiegliśmy.
O, miał lepszy kilof, kurwa, nie?
Ty, to ja nie pamiętam, która. Dobra, to jebiemy tą, bo ja pojebałem bazy.
Zobaczymy. Jebaj.
Rzucaj saczera. Jeszcze jednego.
Przy bazie ktoś chyba lata. Tak, przy bazie. Czy to ty, kurwa? Nie wiem.
Nie wiem.
Ej, nie pierdolnęły.
Aha. Źle rzuciłeś.
Ty, co jest, kurwa? Nie no dobrze rzuciłem, kurwa, w drzwi.
A! Być może ktoś wstawił drzwi w drzwi.
Jeszcze raz rzuć. Coś tak się nie da. O kurwa. O typek! Ja pierdolę.
A, bo on był online. Rozwalaj. Chłop się zrespił! Kurwa! Dobrze.
Dobra, śpi. Z kałachem, kurwa.
Rozwalaj beda, rozwalaj beda. Down.
Spierdolony jest.
Drugiego, bo tam są dwa bedy, ja już tam biegnę, nie? Dobra, ja już tam biegnę.
O kurwa, ale tu posypał chłop. O skurwysyn. O, skrzyneczki miał, spoko.
Dobra, jestem, to ja wbiegam jak coś.
Spoko, spoko.
Coveruj wejście, nie?
Dobra.
Dobra, git.
Miał jeszcze, kurwa, haku miał jeszcze, także kurwa przepalimy i mamy kurwa nawet jakieś drzwi lepsze czy coś nawet, nie?
Tak? To gitu.
No coś tam, no miał tam z 4 haku, czy tam ile jeszcze na kwadracie troszeczkę haku, więc.
Ty faktycznie dużo miał.
Ale zejdzie.
A tak mówiłeś, że się nie opłaca, widzisz, kurwa? Tu się nie można niczego spodziewać po tych bazach.
No, wiesz, no. No też racja, no kurwa.
Coś biegło.
No. Dobra, spierdalamy, nie?
Tak.
Wracamy na sezon, dawaj.
Safe zone, dawaj, no. No łatwo jest na razie, czyszczone jest wszystko.
Ej, my już 3 bazy chyba przeoraliśmy, nie? Coś takiego.
No, z 3, 4. To ja ci rzucę itemy do przeróbki, co?
No spoko. Ej, ja tych pompeczek mam.
Bambiczek se tu wpłacał sianko. Jakbym go wcześniej wyczaił, może więcej siana bym miał. I w miejsce. O, chłop, chłop, a, bambik.
Coś idzie.
Nie, nie bambik. Leży.
Dobra, śpi.
Jakiś Piotruś.
No właśnie kurwa słyszę tego chuja, nie?
Ty, chłop zbiera. Skałki.
Zbiera? A.
Ta, skałki. Po drugiej stronie brzegu.
Leży.
Usia.
Ty MP5, 2 ammo i...
Zajebiście.
<gasps> O, Sharda dropnął!
Sorry.
Gdzie to?
Gdzie poleciał?
Nie widziałem właśnie. Grubo.
Spada, spada, spada.
Gdzie?
Dobra, no tam przed nami, przed nami.
Ja nie widzę i nie słyszę.
Dobra, ja mam AWP. Dawaj, ej, to jest drop na tych skurwysynów.
No dropię, biegnę tam, no.
Tych, wiesz.
A on na bazę se to rzucił.
Ja widzę jednego. Czekaj, widzę jednego. On z kałachem chyba lata, czekaj. Dobra, śpi.
Dobra, zabiłem jakiegoś maczka.
Dawaj, lutuje ktoś. Łeb dostał, hit. Obity, jest trzech.
Uważaj. Leży.
I drugi lutuje, trzeci lutuje, spierdala z dropem. No i chuj, gąski strzelił.
Dobra. Ale mamy kałacha za free set.
Ale chuj. <clears throat> Dobra.
Heavy set.
Dawaj, dawaj. Coś co się w dropie zostawił. HQ i kill i te inne, dobra.
Kasztany jebane, wypierdalaj stąd, whimen.
Kasztany jebany.
<laughs>
Kurwa, co za Ej, dostaję skądś.
Dobra.
Ale górka.
U góry.
Jebany.
Dobra, uciekaj.
Dzięki za itemy, yo. Chodź. Chuj z nimi, kurwa. Przynajmniej masz kurwa seta i ten.
Ta.
<clears throat> Debil.
I kałacha.
No, kałacha jeszcze i seta. Ej, kurwa.
No jest co.
A ten drop chyba nie leci na... O kurwa. To dostaję.
Idę. Idę, idę.
Kurwa, 25 krwotokiem, pomóż mi. Bo patrzyłem się na dropa, kurwa, nie? I kurwa.
Dostał dużo. 4 hity dostał, ale żyje.
Zabiłem jakiegoś bambola. A tamten to kurwa nie wiem.
Nie widzę tego z tyłu. O, wykrwawił się ten z beretą.
Dobra. A ten drop to kurwa...
Nie widzę tu nikogo.
Jeden jest na dole. Łeb.
Leży jeden.
O kurwa. Dobra, śpi.
Leży. Dobra, czysto.
No, żeś się kurwa, żeś się połamał.
Nie ma tu złamanej nogi, warto wiedzieć.
No to jest chociaż tyle do dobrego, kurwa, nie? A ktoś tam z gwoździarki napierdala.
No ten sąsiad, co się dopiero osiedlił.
<laughs> I jeleń se odpierdala.
To nic prawie nie ma. A.
<laughs> Ale dostał pestkę.
O, semika dostałem.
<laughs> O kurwa.
Za pleców gdzieś. A, widzę, widzę.
Czekaj, widzę. Drzewa, drzewa tam.
Dawaj go, dawaj go.
Dojazd, kurwa.
Nie. Leży.
Ej, ta MP5, kurwa, takiego nie ma zasięgu dalekiego, kurwa.
No właśnie to zauważyłem, że mam bardzo mały zasięg.
Trochę chujowo.
Kurwa, miał tylko set.
Też można przerabiać chyba, nie? Kurwa, typek.
Idę.
Dobra, śpi. Amunicja, polo.
Jest, plecy mamy.
O kurwa!
O.
Dostałem skądś. Nie wiem skąd.
No, bolta, w ryj.
O bolta to się trzeba wziąć, bo kurwa trzeba czego przerobić, nie? Przyda się.
No to kurwa chodź tu, bo ja nie wiem, ja nie chcę dostać losowej bani, bo...
Biegnę, biegnę, biegnę.
A, bo oni tu chatę mają.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Bolt w ciało zadaje za 40? Znaczy zostało mi 40 HP? Jaki mocny on jest tak to.
No bolt jest mocny ogółem, tak? Legendarny.
Dawaj, dawaj.
Już jestem, kurwa.
No i w tym momencie postanowiliśmy, że zrajdujemy tych typów, mimo tego, że mają sporo drzwi, w tym drzwi z HQ. No to ja idę w sumie te bronie od razu przerobię też.
Wyjebane. Kurwa, szkoda ten w sumie.
No co na mana.
No zobaczę.
Nie, no to idź, idź.
Kurwa, szkoda mi tylko te MP5 z boostem, ale chuj.
Ale właśnie to jest najgorsze, że tego się nie da farmić, bo to dropi losowo, nie?
Kartę mam, ale klucze musimy pofarmić. No, ale kurwa, jakaś kurwa przyszła mi za pleców, a jebać.
Ale powyczyszczałem.
Whimen, ty kurwo. Whimen.
No i potem musiałem iść szybkie ZW, ale przed wyjściem chciałem zamienić wszystkie drzwi na trochę lepsze drzwi, więc potrzebowałem gearsów, więc wymieniłem scrap na gearsy i dzięki temu powymienialiśmy drzwi. So it's everything I think right now. Dobra, kupione. Czemu mi to pojedynczo rzucał?
25, nie?
Nie wiem. To ja to zostawię w chacie, nie? O, drop, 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 drop. Dawaj, dawaj.
No, leci.
Czyli w tamtą. O, widzę, tamta baza tych kamperów. Znaczy kamperów, szczurów.
No to dawaj, podjeżdżamy ich. Nie palę często, ale...
O, o, o. Dobra, zabiłem jakiegoś Marty.
Dobra. Drugi.
Gdzie oni są?
Dostałem.
Oni na bazie są?
Nie.
Gdzie oni są? Nie, nie widzę.
Śmieci wyniósł elektroniczne, spoko.
Kurwa, na bazę to spada, trzeba by...
Drabinę.
Drabinę.
Gdzie ten drop?
No na dachu.
A u góry. Dobra.
Ropa musi...
To ty tu czekaj, ja szybko skoczę pateliny, kurwa.
No ja spróbuję jeszcze dropnąć. Oczywiście jak na złość nie chcą dropnąć.
Kurwa, chłop dostaje serię skurwysyn i żyje jeszcze, nie?
Strzelałem się.
A spokojnie.
Idę ci pomóc.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
Nie, żyjesz.
Ja już jestem na chacie, ta, ta, ta. Byłeś lin.
No, z dwie drabiny na oko, z dwie liny. Ja już ścinam tak to drzewo.
Dobra, wziąłem. Lecę. Tylko kurwa mać.
I znowu ten szczurek.
Biegnę, biegnę.
Leży.
Biegnę, biegnę, już kurwa biegnę.
Chłop wybiegł kurwa z itemami, ale w sensie dużo kompo różnego rodzaju, ale oczywiście lin brak. Niesamowite. Mi coś.
Jest! Wyszedł.
Kurwa.
Dwa hity.
Leży.
Dobra.
Rzuć te ropy. O!
Masz.
Plecy. Znaczy plecy. Tu. Leży.
Dobra.
Leczę się.
Rzuciłem ci tam ropy. Przy tutaj, tu, tutaj, tutaj.
Dobra, dobra, idę tam. Gdzie te ropy? Tu są, dobra, widzę.
Przy tobie. Kurwa, dostałem skądś.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Plec.
Lutuje mnie, dawaj go.
Leży.
Dobra. Biegnę, biegnę. Ja pierdolę, no kurwa takie coś, no. Pierdolę.
Chodź tu szybko, kurwa. Ile ludzi.
Ja pierdolę.
Dobra, uciekam.
Ale ty tam rozpierdalasz ich. Zebrałeś tego dropa?
Nie, nie zebrałem. Muszę się cofnąć, bo mnie szczura z od pleców z DB. Żeby cię nie zlutował. Muszę przeładować wszystko.
Dobra, dobra, chill już. Na skałce masz. Widziałem typa. Na skałce, na skałce z lewej. Nie wiem, skałka.
Leży. Leszek Polska.
<laughs> Leszek Polska.
Ruszaj się, ammo już nie ma w niczym.
Ja pierdolę. Spierdalaj, spierdalaj.
O! Dostał hity. Leży.
Dobra.
Musisz mi szyszkę kupić ammo, znaczy rzucić, bo ja nie mam ammo.
Zebrałem się.
Zero, dosłownie zero.
A ja mam... MP5 mam.
No to uciekaj, zlutuj się, uciekaj, musimy się cofnąć.
Dobra, rób te drabiny, kurwa.
Po ammo, bo ja nie mam ammo.
Wyszło dwóch. Dwóch wyszło.
Bo ja dosłownie mam zero amunicji aktualnie, zero.
Chuja. Dobra, chuj, ja tutaj będę pilnował tego dropa. Amunicję masz pod schodami w skrzynce ostatniej tam gdzieś powinno być.
Dobra.
No wiesz, no. Porządek lubię ogółem, nie? W skrzynkach i w ogóle, wiesz, wtedy lepiej wszystko się znajduje, tak?
Dobra, ile ja mam drewna? Ladder. Jedną, muszę jeszcze jedno drzewo ściąć.
No. Dobra, pierdol go. Hit śpi. Hej, dostał hita.
Dobra, jak śpi, to jebać. To stawiamy tak. Plecy!
Kurwa mać, no Leszek Polski, kurwa mać. Skąd te kurwy się biorą z tonkami jeszcze z tyłu? Dobra, kurwa. Biegnę 15 już po tego dropa i...
Leży.
Dobra, kurwa, zbieraj tego dropa i spierdalaj. Ja już tam się biegnę spierdzielać.
No ja coveruję twoje itemy najpierw, nie? Staram się dookoła rozglądać, ale tu ze wszystkich stron przychodzą, ze wszystkich.
No, żebyś wiedział, Bolt. Uważaj.
Ta.
Bolt jest mocny akurat.
Dostałem, muszę się uleczyć. I raszuję z debekiem.
Ej, lutuje mnie, lutuje mnie, lutuje mnie. Kurwa mać, no, polski gówno. Leszek. Ja pierdolę.
Dobra, dostaję.
No i chuj.
Dobra, pad, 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 pad.
Zginął?
Ta. Ja nie mam już medów w ogóle.
To zbierz mnie z moich i tyle, pierdolę.
Dobra, spierdalaj. Szczuraś.
Nie ma tam kurwa nigdy nie dolecę.
Dobra.
Biegnę, biegnę, kurwa. Po prostu zbierz.
Dobra.
Dobra. Postawiaj to gówno wreszcie i... Można? Można, zajebiście.
Coveruj. A.
Chciałbym, kurwa, jeszcze umieć.
To się tak szybko.
Musisz tylko dwie postawić. No i a masz jedną, no to chuj.
Aha, no to. Kurwa, ale to się nie postawi tak łatwo.
Pierdolę.
I teraz rope'ów nie mamy, no to sraka.
Spierdolmy skrzynki, może będą.
No, rozpierdol. Leszek biegnie. Uważaj, za skałą, za skałą. Nie wiem, jaką broń ma, uważaj.
Obity w chuj.
Leży.
Dobra. Amunicja mi się powoli kończy. Kurwa, no co...
Dobra, cofajmy, nie mamy rope'ów. Oni tego nie zlutują.
Dobra, idziemy do domu po kurwa dresy, ammo i te drabiny. I przechodzimy tutaj.
Ta. No. Dudnią się tam ostro. Ktoś przebiegł, podbiegł.
Zrób dressingi tam, czy tam co, albo... Hity, śpi.
Dobra.
Ej, ten drop zniknął, albo nie widzę go chyba.
A, zniknął. Musieli zebrać.
No, no to chuj, uważaj, bo tu gdzieś. A pierdolę, co za gówno. Uważaj.
Mhm.
Będzie wychodził z pompą.
A, przestraszył się skurwiel. Nie dziwię się.
O! Kałach mi się rozjebał w łapach.
Jak ci się rozjebał? Pęknął ci?
Tak, pęk. A, i skop i wszystko w pizdę. Uciekajmy.
Kurwa, kałach ci. Co jest, kurwa? Dlaczego ci kałach pęknął?
No bo rozjebał się, no 0% miałby.
<laughs>
Uciekajmy, ja nie mam broni, ja mam tylko pompę jak.
Wiemy.
No dobra, to dawaj.
Jak padnie, no to kurwa. O kurwa. Co za kurwa? I czemu mnie to spotyka, ja pierdolę.
No ja dodżnąłem w ostatniej chwili.
No i czemu mnie, a nie ciebie, kurwa?
Ja zrobiłem taki zwód w lewo. Kurwa, oni tak tam otwierają te armoretki.
No. Chłopie, tam wystarczy nawet, o. Typek za domkiem tam, za domkiem. Ej, drzwi otworzyli znowu, ja pierdolę, oni co chwilę otwierają.
No tam mi się wydaje, że byśmy z 5 cek mieli przy sobie.
Ej, otwarte są.
No bo tam jest raz, dwa.
Dawaj, kurwa, przenosimy ceki i rajdujemy, kurwa. Na nie.
Nie wiem, czy tobie, czy jemu wyjebałem głowę.
Jemu.
Szczerze, idę po te ceki. Chodź ze mną.
No i bardzo dobrze, że...
O kurwa, raszuje mnie.
Śpi, dobra.
Dobrze.
Ammo przyniósł, zajebiście. Ej, tu ej, też otworzył. Ej, to jest enterka. O, bez ammo, bez ammo, patrz chłopie.
Rozjebmy to.
O kurwa, zamknął mnie kutas.
A, i zamknął się.
No to jestem w czarnej dupie. Idź po te ceki, trudno. Może i się wbiją do środka.
No, idę. Wiesz co, ja mam szybciej safe zona niż jak będę szedł.
Dobra.
Więc ja już 10 sekund, safe zone idę i... W tym momencie kumpel padł w środku tamtej bazy, ja poleciałem na safe zona i zacząłem się wymieniać, by zyskać więcej itemów do rajdu. No i powoli przymierzaliśmy się do zrajdowania tych typów.
Czerwona karta, o kurwa.
Chodź, kakuś. Kaka. Gdzie on jest?
Whimen, ja fan, ja fan.
O. Złodzieje. Odsuń on się. Łap, kakuś.
Dobra, się.
Dla ciebie, bo chciałeś.
Uuu.
Whimen, ja fan.
Spok. Czerwoną kartę mamy.
Zabij.
Ej, to mam testa tyle.
Niech ma kakuś.
Jakąś bazę na przykład, no nie?
Na zimie są wolne, zrajdowałem.
Bazę masz czy nie?
Odsuń się. Idź se weź.
Dobra.
Ale to mój kolega i tak, ale dobra.
Dobra, no to rzuć mi.
To ma.
No to masz tak. To, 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 to. Git? Mi się wydaje, że fair trade.
Dobra.
Kurwa, naprawiłem sobie metal kolczugę i napierdalamy, rozumiesz?
No, dobra, ja mam kałacha, dwa magazynki w zapasie i szyszkę 64. Czyli dwa magi w zapasie.
Dobra, to odkładam, to odkładam, to odkładam, to odkładam.
4 w sumie tak jakby. Albo po prostu poczekamy, aż te kurwy otworzą te armoretki, zajebiemy ich, rzucasz kurwa cekę.
No, trzeba, no to jest dobry pomysł, niech
Trzeba tak zrobić, kurwa, bo wtedy, no wtedy wiesz, wtedy zrajdujemy to, nie?
chuj zaoszczędzimy, jak oni otworzą te armoretki.
No to.
Zróbmy tak.
Otworzył.
Otworzył. Kurde.
Aha. On mi tak zajebał w ryj, że mam 10 HP.
<laughs> Ja pierdolę.
Leczę się. Weź kamp, tak wiesz.
Dobra, robimy to.
Come here, guys. No chodźcie, chodźcie. Z chęcią oddam wam kałaszka.
Ja również.
No, jasne. Nie.
Kurwa. A ten kało zajebisty strzela, ja pierdolę.
Kurwa.
Otworzył.
Widzisz?
Musimy dwa razy, kurwa.
Dobra, niech otworzy, bo on stoi za tu do lewej do ściany. No, otwórz.
No, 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 no właśnie, kurwa. To też to zobaczyłem.
Otwórz, otwórz. Kurwa. No ja bym to jebał już.
A
Za dużo czasu tracimy. Ktoś zaraz nam może plecy przyjść.
Otworzył. I pod...
No ale on tak bawi się, no.
Dostał.
Ale jak on to otwiera, jeszcze się damage zbuguje, kurwa.
Dostaję plecy, no i chuj, zginąłem. Kurwa mać.
No.
Kałaszka, zbieraj mi, spierdalaj.
No, zbiera on ciebie.
Mówię ci, zbieraj mi. Nie no, kurwa mać.
Bonzo przyszedł. No mówiłem ci, żeby rzucić to, że nie ma co czekać, bo oni słyszą kałacha i przyjdą. No i chuj, trudno, unlucky. No właśnie to jest...
Plan był dobry, ale z wykonaniem już trochę ciężej, wiesz jak jest.
Tego nie można zawsze przedłużać rajdu. Rajd powinien być krótki, szybki.
No to mogłeś rzucać już te ceki, już chuj no.
Nie no, może... No już trudno, nie? Jakby no trzeba iść teraz wyfarmić.
Wyjebane. A jeszcze ich zrajdujemy, spokojnie.
Trzeba co nieco odzyskać.
Wbiłem im, kurwa, jestem w środku bazy u nich, nie? A także śmieszna sytuacja.
O, tutaj jakiś ziomek przyniósł mi sulfur.
A, i się wykrwawiłem.
W tym momencie trochę już znudziła nam się ta zima, mnóstwo kamperów albo ludzi, którzy biegają wokół własnej chaty, więc polecieliśmy polutować sobie na pustyni. Ale to już zobaczycie w następnym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możecie napisać w komentarzu, co myślicie o takim formacie. No i co? No nara.